Zabawne komiksy z żartami, których nie powstydziłby się sam Karol Strasburger. Nie masz przyjaciół, czyli internetowe suchary młodego łodzianina Maćka Sławskiego. Z autorem ich rozmawia reporter Planety Łódź Bartek Godziński.
Twórcy komiksów humorystycznych zawsze dążą do tego, żeby rozśmieszyć czytelnika. Twoje komiksy raczej <laughs> tak wprawiają w zażenowanie, facepalm i w ogóle Boże, jaki żal. Dlaczego tak?
Możesz rozśmieszyć swojego czytelnika także przez to, że komiksy są aż tak beznadziejne, że właśnie rodzi się to współczucie, rodzi się to uczucie pożałowania. Efekt jest ten sam. Czytelnik jest rozśmieszony, a to, jakimi drogami do tego dojdziemy, to już jest sprawa drugorzędna dla mnie. I skoro ja często takimi właśnie sucharami, jakie są wręcz znakiem firmowym mojego komiksu, rzucam na co dzień, więc to była też najoczywistsza forma, kiedy zakładałem komiks.
Określiłeś swoje komiksy jako suchary. Czym są takie suchary? Definicje, jakbyś mógł podać?
<laughs> Wiesz co, suchary trudno jest znaleźć definicję. U mnie to najczęściej się opiera na dwuznaczności pewnych słów i na takich dosyć nieoczywistych skojarzeniach, o których człowiek tak w pierwszym momencie by nie pomyślał, kiedy powiedzmy jeden z moich ostatnich jeszcze niepublikowanych pomysłów. Komiks o egzaminatorze, który oblał kandydata na prawo jazdy. I narysuje egzaminatora, który oblewa kandydata kawą. To są rzeczy, o których człowiek na co dzień nie myśli, a kiedy się zwróci mu uwagę na to, że to jest jakaś dwuznaczność i to jest na pewnym poziomie śmieszne, to efekt rozśmieszenia jest osiągnięty.
Takie po prostu zabawy słowne. Dobrze. A to znaczy też, że na przykład Karol Strasburger jest twoim idolem, jeżeli <laughs> chodzi o dowcipy?
Wiesz co, Karol Strasburger jest w ogóle osobną kategorią dowcipów jak dla mnie i no nie jest to do końca mój styl, ale przyznam, że niektóre te jego dowcipy są naprawdę tak cudnie żenujące i tak cudnie beznadziejne, że nie sposób się ze współczucia właśnie uśmiechnąć i tak z politowania, że... Ale też szanuję gościa za to, że jakby to określić, no wszyscy się z niego śmieją przed telewizorami, w internecie jego żarty są absolutnym hitem, a on robi swoje i jakby kompletnie się tym nie przejmuje.
No, mi się wydaje, że tutaj dużą rolę odgrywa pieniądz w tym. Kiedy zacząłeś w ogóle rysować suchary? Czy to jest tak, że jakby całe życie słynąłeś z tego, że mówiłeś suchary, aż w końcu postanowiłeś stworzyć komiksy, czy jak to było?
Wiesz co, same komiksy to właściwie robię odkąd pamiętam. Już jak byłem mały, to robiłem jakieś strasznie tandetne, strasznie dziecinne komiksy, w których bohaterami zawsze były psy. Nie wiem czemu psy, kochałem psy. <laughs> Potem to stopniowo się rozwijało. W gimnazjum i liceum robiłem jakieś w zeszytach scenki z życia klasy, które zawsze mniejszym lub większym hitem w klasowym gronie były.
I tak naprawdę dopiero rok temu, trochę ponad rok temu na studiach się zorientowałem, że to kurczę, nie śmieszy tylko mnie i tę wybraną grupę osób, która jest ze mną blisko, tylko właściwie to jest dosyć uniwersalny humor. I chyba pół roku, tak, trochę ponad pół roku temu się zdecydowałem na umieszczenie tego wszystkiego już oficjalnie w internecie jako dostępne dla każdego. I nadal jestem zaskoczony, że to się cieszy aż taką popularnością, bo no nie spodziewałem się, że właśnie to takie żenujące poczucie humoru będzie aż tak popularne.
Ludzie odwiedzający tą twoją stronę z komiksami rozumieją, o co chodzi, że te dowcipy nie mają być śmieszne, znaczy tak z założenia śmieszne.
Wiesz co, nie wiem. <laughs> To też mnie czasami zastanawia, czy może ktoś wchodzi na moją stronę i myśli, Boże, to są najśmieszniejsze komiksy na świecie i to są takie super żarty. <laughs> Ale zakładam jednak, że większość czytelników kuma tę koncepcję i jakby bardziej śmieje się z koncepcji niż z moich żartów. Mam nadzieję, ale jeśli ktoś jest taki, kogo naprawdę to śmieszy, to cieszę się.
Albo współczujesz mu.
No to takie jest troszeczkę pomieszane ze współczuciem, ale jeżeli komukolwiek ten komiks sprawia radość w jakikolwiek sposób, to jest dobrze. O to mi chodzi.
Głównym bohaterem komiksów jest Stefan. Czy jakoś się z nim identyfikujesz? Czy te na przykład sytuacje też są trochę z życia?
Wiesz co, zdarza się, zdarza się. Na początku, kiedy zaczynałem robić komiksy i nadal troszeczkę, troszeczkę tak jest, są wplatane w to małe takie wątki autobiograficzne, małe inside joke'i ze sobą samym, które niekoniecznie wyłapują, znaczy, których na pewno nie wyłapują ludzie postronni, być może ludzie z mojego otoczenia czasami zauważą jakieś koneksje między komiksem a moim życiem, ale tak, zdarza się, że Stefan jest w pewnym stopniu odzwierciedleniem mnie.
Twoje komiksy są utrzymane w czarno-białej formie. Jak je rysujesz? To robisz w programie graficznym, czy najpierw na kartce i później to przerabiasz?
Nie, to są robione na kartce komiksy, które po prostu potem skanuję i ewentualnie coś tam poprawiam w komputerze. Ale to wszystko właściwie tak, jak jest widziane na stronie, w takiej formie prezentuje się na kartce papieru.
Ile na razie zrobiłeś tych komiksów do tej pory?
Opublikowanych na Nie masz przyjaciół jest chyba kilka, ponad 100. Ale jakby doliczyć do tego to, co robiłem kiedyś, bo na początku jeszcze się publikowałem na swoim prywatnym profilu facebookowym dla znajomych, plus to, co było wcześniej, to jest na pewno liczone w setkach.
To, co mówiłeś, że wcześniej, to też były suchary, czy jakiś inny cykl?
Wiesz co, suchary też się zdarzały i teraz już skupiłem się na tych sucharach, żeby to ująć przede wszystkim w jakąś taką w miarę spójną formę i żeby jakiś ten przekaz był jednolity. Wcześniej zdarzały mi się też Przedstawianie w krzywym zwierciadle właśnie scenek z życia, czy to klasy licealnej, czy to moich znajomych. I to wtedy jeszcze nie zawsze były suchary. Ale kiedy teraz muszę się ograniczyć do czegoś, co jest w miarę uniwersalne i dla każdego, a nie tylko dla grona ludzi z mojego otoczenia, to suchary zdecydowanie dominują. Zdarzają mi się chyba, przynajmniej taką mam nadzieję, <laughs> naprawdę komiksy, które są po prostu śmieszne, ale to jednak w mniejszości zdecydowanej.
A masz jakiś ulubiony odcinek?
Ojejku, ulubiony odcinek. Ostatnio strasznie byłem dumny z komiksu o tym, że Stefan miał... Aha, autobus, który wiózł Stefana na wycieczkę szkolną, rozbił się w wypadku i to strasznie smutne, ale przynajmniej można było powiedzieć, że zginął z klasą. I to był chyba pierwszy taki zamieszczony na Nie masz przyjaciół komiks, który nie był taki do końca grzeczny i nie był tylko zwykłą grą słów czy czymś w tym stylu, tylko faktycznie śmiał się z czegoś, z czego teoretycznie nie powinno się śmiać. A ja też lubię takie żarty i na co dzień też zdarza mi się takie żarty robić, więc to rodzaj... No czułem się dosyć dumny, że udało mi się to przenieść po prostu na moje komiksy w końcu.
A ile zajmuje ci narysowanie jednego komiksu? Chyba to chwilę, jak już masz pomysł, prawda?
Jak mam pomysł, to jeżeli się bardzo przykładam, robię podrys ołówkiem, zanim go poprawię tuszem, to no 15 minut góra, jeżeli komiks jest długi z paroma kadrami, a zwykle jest z jednym, więc to 5-10 minut na co dzień.
Zamierzasz je jakoś publikować w innej formie niż w internecie?
Kiedyś myślałem o tym, żeby to już po jakimś czasie, to jeszcze chyba nie czas na to, wydać jakiś mini album z tym. Nawet w totalnie amatorskiej formie, ale żeby to po prostu było uwiecznione na papierze i no to by była fajne ukoronowanie tego, że ja się publikuję i ktoś to jednak czyta.
Do każdego albumu byłby dołączony suchar, żeby można było sobie przegryźć tak, jak się czyta.
Wiesz co, to bardziej butelka wody, żeby nie odwodnić się od tej suchości moich komiksów.
Te swoje komiksy no tworzysz, przychodzą ci rzeczy do głowy, trochę też z życia czerpiesz, ale czy masz też jakieś inspiracje inne, innych twórców komiksów?
Tak, oczywiście. Jest kilku twórców komiksowych, których naprawdę szanuję. Z polskich moimi ulubionymi są Jakub Dębski, autor dużych ilości narad psów, i Maciek Łazowski, który kiedyś tworzył Back City, a teraz publikuje się na Głosy w mojej głowie i to są naprawdę świetne komiksy. I chciałbym kiedyś właśnie ten poziom poczucia humoru osiągnąć, bo ja tę śmieszność osiągam innymi drogami, a Łazowski chociażby jest no po prostu śmieszny i za to go ogromnie szanuję. Jeszcze jest parę zagranicznych komiksów typu Cyanide and Happiness czy Wolf Morgenthaler.
Którzy też naprawdę, oni już stworzyli z tych swoich komiksów wręcz działające firmy, oni się z tego utrzymują.
I myślisz, że to też jest przyszłość komiksu, takie internetowe komiksy? Że kiedyś przestaną się ukazywać komiksy w formie takiej papierowej?
Wiesz co, to prawdopodobne. Ja nie do końca siedzę w tych środowiskach komiksowych, które czytają te poważne komiksy i które na stwierdzenie chociażby, że Kaczor Donald jest komiksem, to wyśmieją rozmówcę. Ale obawiam się, że no, mentalność ludzi się zmienia i są przyzwyczajeni do tego, że wszystko jest za darmo, że w internecie jest właściwie wszystko i jestem więcej niż pewien, że nawet teraz ludzie po prostu nielegalnie ściągają skany albumów komiksowych z internetu, więc to pewnie się przeniesie, tak jak przeniosła się muzyka, tak jak przeniosły się filmy. Chyba wszystko kiedyś wyląduje w internecie, więc obawiam się, że tak. A szkoda, bo to też jest fajna rzecz mieć ten papierowy komiks w łapach i przewracać tę stronę, czuć zapach drukarni. No, szkoda. Ale jestem stary, to mam... <laughs> Lubię takie właśnie staromodne rzeczy.
Też mi się wydaje, że może nie do końca, bo jednak teraz jest taki winyle przeżywają drugą młodość, książki też, no na przykład e-booki tak się nie przyjęły, jak miały się przyjąć, więc może z komiksami tak nie będzie.
Może. Wiesz co, to na pewno do pewnego stopnia przejdzie do internetu i na pewno też będzie grupa właśnie stara gwardia fetyszystów komiksów, którzy muszą ten komiks w rękach mieć i to nawet może być dobre, bo jeśli te drukowane komiksy będą drukowane już tylko dla tych największych koneserów i miłośników tej formy, to będzie to robione starannie, będzie to naprawdę coś. Tak jak właśnie wracamy znowu do muzyki czy filmów teraz. Jeśli już muzyka jest wydawana na fizycznym nośniku, to dbałość o jakość tego wydania i o to, żeby to było naprawdę ładne i atrakcyjne też wizualnie, jest ogromna. Więc może tak też będzie z komiksami.
Ale wolałbyś tworzyć komiksy w internecie, które są publikowane za darmo i wtedy szersze grono odbiorców będzie, czy takie właśnie drukowane na papierze, ale już wtedy za pieniądze?
Założeniem Nie masz przyjaciół od początku było to, że to będzie non-profit i ja to robię tak właściwie dla swojej przyjemności. I raczej ta nisza drogich, ekskluzywnych, pięknie wydanych komiksów pozostanie dla komiksów poważnych, tych naprawdę poważanych i mających jakąś renomę w środowisku, a komiksy humorystyczne są trochę inną kategorią dla mnie. To jest coś, co ludzie odwiedzają właśnie siedząc w domu, żeby poprawić sobie humor, żeby się rozśmieszyć na co dzień i to raczej zostanie w internecie. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Coś oprócz Nie masz przyjaciół tworzysz? Zamierzasz tworzyć? Masz jakieś pomysły?
Jest jeszcze jeden pomysł, który właściwie od roku chodzi mi po głowie i muszę po prostu się zebrać, żeby to zrealizować. Muszę sobie zapewnić po prostu dopływ kolorowej prasy do domu. Nawet może być przeterminowana. Jeżeli ktoś, kto teraz słucha, może dostarczać do Łodzi powiedzmy przeterminowaną politykę, przekrój czy coś w tym stylu, to proszę o kontakt. <laughs> I chodziło mi o właśnie robienie komiksów ze zdjęć polityków, sławnych ludzi, które tam są. Kiedyś tak właśnie bawiłem się męcząc jakąś stertę kobiecych pism, które dorwałem gdzieś tam. I zabawa była przednia, bo naprawdę można z takich... Jeżeli ma się wyobraźnię, to na zdjęciu, na którym dwójka ludzi rozmawia, powiedzmy, z ich gestów można wywnioskować naprawdę różne absurdalne, głupie rzeczy i naprawdę coś śmiesznego stworzyć ze zdjęcia, które jest no, czysto prasowe.
Trochę takie jak fotostory z Bravo.
O Jezu. <laughs> Trochę tak. No, mam nadzieję, że w sumie Fotostory z Bravo też jest śmieszne, prawda? Ja jak zawsze się dorwę do Fotostory z Bravo, to leżę ze śmiechu. Ale mam nadzieję, że jednak to już będzie bardziej ten prostolinijny rodzaj humoru, nawet mniej w tym będzie sucharów, a więcej po prostu absurdu i czegoś po prostu śmiesznego. Zobaczymy.
Z autorem komiksu Nie masz przyjaciół Maćkiem Sławskim rozmawiał reporter Planety Łódź Bartek Godziński.
Ekstra newsy na planecie Łódź.